Hej Książka, której fragment za moment usłyszysz, powstała w ramach konkursu Piórko. Nagroda Biedronki za książkę dla dzieci. Fabryka marzeń. Tekst Justy Woźniak, ilustracje Aleksandra Badura. Rozdział pierwszy: Elf. Daleko stąd, za wszystkimi krainami świata i dalej niż tam, gdzie Słońce spotyka się z Ziemią, w ostatnim punkcie horyzontu, było sobie miasteczko. Nie było to jednak zwykłe miasteczko, o nie, było to najbardziej magiczne miasteczko, jakie kiedykolwiek istniało. Magia z całego świata spływała właśnie tam. W miasteczku znajdowało się wiele niezwykłych budynków. Mieściła się tam wytwórnia kolorów, w której wróżki mieszały wszystkie barwy świata, każdego dnia próbując stworzyć nowe odcienie, aby cała planeta mogła stawać się coraz bardziej jaskrawa, wesoła i barwna. Wróżki były najpiękniejszymi istotami w miasteczku miały wielobarwne skrzydła, które odbijały promienie słońca, mieniły się kolorowo i zachwycały tęczową poświatą. W miasteczku stała fontanna wyobraźni, o którą dbały okoliczne krasnale. Płynął w niej przepyszny napój, który każdemu mieszkańcowi, zależnie od upodobań, smakował inaczej. Niektóre wróżki twierdziły, że ma smak schłodzonej lemoniady, podczas gdy pewien krasnal był zdania, że bardziej przypomina mu mleko kokosowe. Jednak nie walory smakowe napoju były najważniejsze, lecz jego właściwości. Z każdym łykiem umysł pijącego wypełniały natchnienie i doskonałe pomysły, a jego problemy znikały jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Na tym nie koniec magicznych obiektów w miasteczku. Istniała tu niezwykła galeria wspomnień, której pracownicy pilnowali, aby dobre wspomnienia nigdy nie ulegały zatarciu, oraz centrum pogody, gdzie żywioły tworzyły aurę dla całego świata. Jednak najważniejszą rangę i zarazem najpiękniejszą lokalizację w owym miasteczku miała fabryka marzeń. Znajdowała się w samym centrum i nie można jej było przeoczyć. Budynek sięgał aż do chmur, a jego ściany, wyczarowane przez najstarszego maga, wykonane były z kolorowego szkła. Dzięki temu gmach wyglądał jak ogromny, majestatyczny witraż. Wewnątrz fabryki wiły się tysiące krętych korytarzy, po których krzątały się pracowite elfy. Wszechobecne były tu latające papierowe samolociki, na których zapisano marzenia wszystkich istot na świecie. Kolorowe statki powietrzne zostały wykonane przez maleńkie chochliki, które, siedząc na ramionach, podsłuchiwały najskrytsze pragnienia, notowały je na kartkach i w takiej postaci przysyłały do fabryki marzeń. W tym właśnie miejscu od niedawna pracował elf Franciszek. Był jeszcze bardzo młody, dlatego zajmował się realizacją marzeń dostępnych od ręki. Urzeczywistnianie tego typu pragnień nie przysparzało elfom większych problemów, gdyż zwykle dotyczyły one zabawek, choć zdarzały się także bardziej wyszukane fantazje, jak u pewnego chłopca z odległej krainy, który marzył o pięknej pogodzie w dniu swoich urodzin. W tej sytuacji Należało wysłać depesze do centrum pogody i można było oznaczyć zadanie jako wykonane. Pewnego dnia rano Franciszek, jak zwykle, wszedł do swojej pracowni. W pokoiku stało biurko i małe krzesło, a wokół nich walały się całe stosy papierowych samolocików. Elf postanowił jak najszybciej zabrać się do pracy. Jednak, gdy rzucił okiem na stos marzeń do spełnienia, zauważył coś dziwnego. Jedno z nich różniło się od pozostałych. Pragnienia z działu Franciszka miały zazwyczaj kolor zielony, natomiast dziś, wśród setek samolotów, wyraźnie odznaczał się jeden w kolorze głębokiej czerwieni. Od kiedy Franciszek zaczął pracować w fabryce marzeń, nie widział czegoś tak osobliwego. Zaintrygowany, Delikatnie chwycił papierowy przedmiot. Okazało się, że oprócz barwy wyróżnia go też waga. Był dużo cięższy i trudniejszy do utrzymania w dłoni niż pozostałe. To musi być naprawdę wyjątkowe marzenie! uznał Franciszek, obracając samolocik w dłoni. Przez chwilę wpatrywał się w niego z wahaniem. W końcu postanowił go rozłożyć i zapoznać się z treścią zapisanej kartki. Notujący pragnienie chochlik, prawdopodobnie bardzo się spieszył, gdyż na nabazgrał je dość niedbale. Ku zaskoczeniu elfa na świstku widniało tylko jedno słowo: piegi. Piegi? Dlaczego ktoś miałby marzyć o piegach? Pomyślał zdumiony i mimowolnie podrapał się po długim nosie. Na jego czubku rozsianych było kilkanaście jasnych piegów. Franciszek nigdy nie poświęcał im zbyt wiele uwagi, po prostu wiedział, że są. Nie darzył ich szczególną sympatią, ale też wcale mu one nie przeszkadzały. Wzruszył więc tylko ramionami i postanowił zanieść kartkę Albertowi, najstarszemu i najmądrzejszemu z elfów, gdyż wszystkie okoliczności wskazywały, że znalazła się w dziale Franciszka przez pomyłkę. Zamknął więc gabinet na kłódkę i ruszył krętymi schodami na górę. Kiedy dotarł na najwyższe piętro, bez trudu odnalazł właściwe drzwi i delikatnie zapukał. Proszę, usłyszał zaproszenie z wnętrza pomieszczenia. Franciszek nieśmiało zajrzał do środka. Pokój był dość duży, a większą jego część zajmowały regały z księgami. Stary elf siedział przy biurku i patrzył na swojego gościa z zaokrągłych okularów. Srebrne wąsy i broda Alberta sięgały do podłogi, a czarne oczy spoglądały bystro i uważnie, nadając twarzy niemal młodzieńczy wygląd. Tak? Zapytał wyraźnie zaskoczony wizytą młodego elfa. Dzień dobry, jestem Franciszek i pracuję w dziale marzeń dostępnych od ręki. Co cię do mnie sprowadza? Dziś rano znalazłem to wśród moich marzeń do zrealizowania. Franciszek podał Albertowi czerwoną kartkę. Starszy elf spojrzał na wyciągniętą dłoń przybyłego i, zaskoczony, otworzył szeroko oczy. A niech to krzyknął byłem przekonany, że już zniknęło. Na jego twarzy pojawił się szeroki uśmiech, a w czarnych oczach zatańczyły iskierki a ono tylko się zawieruszyło ha, doprawdy niesamowite. Wyglądało na to, że marzenie było cenne i jego odnalezienie sprawiło Albertowi radość. Usiądź. Rzucił w stronę Franciszka, po czym machnął ręką i wyczarował duże krzesło z haftowaną poduszką. Młodszy elf posłusznie wykonał polecenie. Napijesz się soku z pigwy? Zapytał gospodarz i, nie czekając na odpowiedź, nalał dwa wielkie kielichy. Pi, pi to będzie długa opowieść. Pewnie zdajesz sobie sprawę, że twój dział nie jest jedynym w naszej fabryce. Do Ciebie trafiają tylko te pragnienia, których spełnienie jest bardzo łatwe. Wiesz jednak, że nie wszystkie marzenia takie są. ochliki notując je oceniają od razu stopień trudności ich realizacji. Jeśli marzenie jest proste, zapisują je na kartce zielonej, która trafia później właśnie do Twojego działu. Następny poziom, Następny poziom skomplikowania osiągają kolejno marzenia żółte, pomarańczowe i czerwone. Tymi ostatnimi zajmuję się ja i dziewięcioro innych doświadczonych elfów. Są to pragnienia trudne do spełnienia, bo zawierają prośby o rzeczy, których nie można wyczarować. Piegów nie można wyczarować? wyrwało się Franciszkowi. Niestety, Albert się zadumał. Prosiłem o pomoc w tej sprawie różnych magów i wiedźmy, nawet czarnoksiężników, ale nikomu się nie udało. Po prostu piegi albo się ma, albo nie. To bardzo smutne. W takim razie nie ma żadnej szansy, aby to marzenie kiedykolwiek się ziściło? Oczywiście, że jest. Widzisz, dopóki marzenie znajduje się w naszej fabryce, dopóty będziemy szukać sposobu na spełnienie go. Jednak czasem się zdarza, że pragnienia znikają. Jak to? zdziwił się młody elf. Po prostu. Ulatniają się jak kamfora, jeśli ktoś przestaje wierzyć, że jego pragnienie się zmaterializuje. A kiedy ono zgaśnie, nie jesteśmy już w stanie nic zrobić. Albert wyraźnie się zafrasował. Kilka lat temu pierwszy raz w historii do fabryki wpłynęły setki czerwonych marzeń w ciągu jednego dnia. Chochliki miały wówczas naprawdę pracowity czas. I te pragnienia zawierały jednakową treść piegi. Każde należało do kogoś innego, ale wszyscy marzyli o tym samym. Do dziś nie wiemy dlaczego tak się stało, jednak z czasem wszystkie one się rozpłynęły. Wszystkie oprócz tego jednego. Stary elf ze wzruszeniem spojrzał na kartkę, którą ściskał w dłoni. Należy ono do pewnej dziewczynki, runci gdyż tylko ona, jedna mała osóbka spośród setek innych, wciąż nie przestała wierzyć. Nadal żyje pragnieniem posiadania piegów. A my w dziale marzeń wybitnie trudnych codziennie szukamy sposobu, aby jej życzenie spełnić i zapewniam cię, że jeśli tylko ta dziewczynka nie przestanie wierzyć, w końcu nam się uda. Franciszek przez cały czas nie mógł się skupić na pracy. Zastanawiał się nad słowami usłyszanymi w gabinecie Alberta. Było mu przykro i czuł się zawiedziony. Nigdy nie podejrzewał, że niektóre marzenia mogą zniknąć zanim się ziszczą. Co się kryło za fantazją runci? Dlaczego dziewczynka tak wytrwale marzyła o piegach? Po co przed kilkoma laty pragnęło ich tak wiele osób? I z jakiego powodu w końcu zrezygnowały z tego pomysłu? Czy runcia również porzuci swoje marzenie? Młody elf nie chciał dopuścić do siebie takiej myśli. Nie zamierzał również czekać z założonymi rękami. Postanowił wyruszyć w drogę, odnaleźć dziewczynkę i odkryć, co się za tym wszystkim kryje. Musiał znaleźć sposób, aby jej pomóc. Pospiesznie spakował więc najpotrzebniejsze rzeczy i wyruszył w drogę. Maszerował wiele dni i nocy. Żywił się jagodami i grzybami, pił wodę ze strumyków i sypiał na leśnych polanach. A sił dodawała mu myśl o małej runci, która gdzieś daleko wciąż liczyła, że jej marzenie kiedyś się spełni. Pewnego dnia, idąc przez gęsty i ciemny las, Franciszek zauważył dużą postać kryjącą się za jednym z mijanych drzew. Podszedł bliżej. Konkurs piórko. Nagroda Biedronki za Książkę dla Dzieci organizowany jest od 2015 roku przez Sieć Sklepów Biedronka. Skierowany jest do debiutujących pisarzy i ilustratorów. Ich zadaniem jest stworzenie książki dla dzieci w wieku 4 do 10 lat. Zwycięzcy konkursu otrzymują nagrodę pieniężną, a ich dzieło sprzedawane jest w dziesiątkach tysięcy egzemplarzy w sklepach sieci Biedronka. Hej Lisku, czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.